Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czytaniu tygodniowym kart Tarota dla bliźniąt. To jest czytanie na przyszły tydzień od dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Dziękuję moim dotychczasowym subskrybentom za subskrypcję kanału, za to, że mnie oglądacie, za to, że poświęcacie czas, że podobają się Wam moje filmy i, i za czas spędzony wspólnie na kanale. Osobom, które mnie oglądają, natomiast dotychczas jeszcze nie zasubskrybowały kanału, również polecam subskrypcję. Wtedy jeszcze dodatkowo, jak włączycie dzwoneczek, który będzie Was opowiadamiał o nowych filmach, nie przegapicie żadnego filmu na kanale. Dla osób, które oglądają mnie po raz pierwszy, dla nowych widzów też proszę o zapoznanie się z informacjami pod opisem filmu, w opisie filmu i w opisie kanału i też zachęcam Was do subskrypcji. Więc zaczynamy od karty opiekuńczej na przyszły tydzień dla bliźniąt. Jaka karta opiekuńcza będzie Wam chciała przekazać afirmację na przyszły tydzień? Inwencja, inwencja twórcza. Tak. Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej. Mm. Okej. No, może będziecie coś tworzyć, może będzie taka potrzeba w Was. Zobaczymy. E, wobec tego, e, co może wydarzyć się w przyszłym tygodniu dla bliźniąt? Hmm. Co może wydarzyć się w przyszłym tygodniu dla bliźniąt? Co może wydarzyć się? Co może wydarzyć się w miłości? Co w pracy i w finansach?
I rada. Okej. Okej, moi drodzy. Więc tak, co może wydarzyć się w przyszłym tygodniu dla bliźniaków? Może wydarzyć się piątka mieczy. No to tak, to słuchajcie, możecie <laughs> oczywiście uczestniczyć w jakichś nieporozumieniach, w jakichś kłótniach. Albo uczestniczyć, albo być w otoczeniu, po prostu w miejscu, gdzie coś takiego będzie się odbywać. E, może nawet niekiedy przemoc, ale <laughs> mam nadzieję, że aż tak to nie. Słuchajcie, no właściwie to mogą być to po prostu zachowania takie niegodne, niezgodne z etyką, e, nieszczere, e, czasem też bezprawne, czasem zdradliwe. E, to jest takie, takie wskazanie też na manipulację, e, że może mo-, mogą takie manipulacje w przyszłym tygodniu mieć miejsce. Nie wiem, czy to wy będziecie manipulować sytuacją, osobami, czy, czy możecie z czymś takim się spotkać i wtedy już macie to jakby ostrzeżenie w dniu dzisiejszym na przyszły tydzień. Cóż, możecie się też w przyszłym tygodniu spotkać z fałszywymi obietnicami, więc uważajcie, może nie tyle uważajcie, po prostu zwróćcie uwagę, tak, czy ktoś wam zanadto nie będzie chciał obiecać, szczególnie czegoś, czego wcześniej wam nie chciał obiecać, albo nigdy byście nie posądzali o to, że ktoś wam coś obieca w danej kwestii, tak? I to oczywiście póki co dotyczy i w sytuacji takiej osobistej, relacyjnej, jak i być może zawodowej. Nie wiemy jeszcze, gdzie to, w którym miejscu się konkretnie zaznaczy w tym rozkładzie. Jeżeli chodzi o takie wydarzenia, w których mogło mieć, mogłoby mieć to miejsce, ale niekoniecznie absolutnie, a możecie zwrócić uwagę też na miejsca, w których będziecie w przyszłym tygodniu, gdzie będzie więcej osób po prostu. Takie bardziej centralne, bardziej miejsca publiczne. Wiecie, może nie wiem, macie zaplanowany jakiś koncert, może jakiś mecz, nie wiem, cokolwiek gdzieś, gdzie odbywa się. A czasem coś takiego jest, że kupujemy, słuchajcie, <clears throat> sobie wspólnie czy drugiej połówce, tak, na przykład jakiś bilet na koncert, bilet na, nawet na mecz, tak, które odbywają się oczywiście. O, i może tak być, że po prostu będziecie gdzieś w takim miejscu, wiecie, w którym będzie dużo, dużo ludzi, które, którzy będą na coś oczekiwać. No właśnie, czyli na przykład oczekiwać na mecz, oczekiwać na wejście na teren na przykład obiektu, czy na teren, w którym odbywa się, na którym odbywa się, tak, jakieś wydarzenie, czy też koncert na przykład. I tutaj, no, może trzeba po prostu zwrócić uwagę, tak, żeby nie doszło do takich sytuacji. Lub po prostu gdzieś tam może w otoczeniu waszym bliskim takie, coś takiego zadziać się na przykład, tak? Ale to tak wiecie, to <laughs> może być do jednej osoby, a może nie być do nikogo, bo może nikt z was w przyszłym tygodniu nie będzie po prostu w takich miejscach.
Równie dobrze miejscem, słuchajcie, publicznym może być przystanek, tak? Może być, nie wiem, biblioteka, to też jest miejsce publiczne. I, i też może się coś w tym miejscu zadziać. No nawet jak wchodzicie do marketu, tak, do sklepu jakiegoś większego, też, też w zasadzie wszędzie jesteście w, wtedy w miejscu publicznym. Okej, jeśli mielibyśmy wziąć pod uwagę, słuchajcie, dla Was osobę, w związku z którą miałyby być związane te wydarzenia, może owszem ta osoba wskazywać na Was lub na inną osobę, która generuje takie, w przyszłym tygodniu będzie generowała takie trochę relacje stresogenne. Nawet nie trochę, tylko może bardzo, jeżeli miałoby chodzić o taką osobę. Bo widzicie, w piątce mieczy to jest tak, że możecie mieć do czynienia z taką osobą, chyba że wy w przyszłym tygodniu będziecie taką energią chcieli się zaznaczyć, osobę, która musi zawsze mieć rację, którą interesuje wyłącznie własne zwycięstwo i która niezbyt kieruje się odczuciami innych osób. Możecie mieć do czynienia z taką osobą. Mhm. Po prostu z osobą kierującą się własnymi interesami, więc zobaczymy, czy to się przełoży na interesy w pracy, czy na interesy, mm, <laughs> czy na sprawy relacji. No bo jeżeli miałoby się coś w uczuciach wydarzyć, no to wtedy mówimy o czymś, owszem, że każdorazowo musicie walczyć z czymś, co jest ważne, co, natomiast jakby to jest taka walka bez szans, więc jeżeli miałoby to się odnosić do jakichś wydarzeń w relacji, w miłości, w związkach, no to jest jakby <clears throat> symbol tego, że pragnienia nie są realne, te, które mamy, tak, akurat w przyszłym tygodniu. Mogą zwiastować też jakieś nieuczciwe posunięcia. Działania podporządkowane jednemu celowi, który po prostu może wskazywać też na walkę o związek, na walkę o uczucia. Słuchajcie, może będziecie w przyszłym tygodniu wy walczyć o czyjeś uczucie, o, jeżeli chodzi o na przykład singli lub o związek, w którym jesteście, jeśli chodzi o osoby w relacjach. Lub o was będzie ktoś walczył. Pamiętajcie, te energie są zamienne, tłumaczcie je do własnych sytuacji, jeśli w ogóle będą z kimś z was rezonowały takie sytuacje w przyszłym tygodniu. No to może być również tak, że ktoś będzie o was zabiegał i walczył w przyszłym tygodniu o związek, aby ten związek trwał, tak, aby nic mu nie zagroziło. I to właśnie mogą być takie, wiecie, nawet manipulacyjne, nieczyste posunięcia. I po prostu będzie walczyła ta osoba na przykład o wasze uczucia. Moi kochani, co wobec tego w miłości? W miłości mamy królową mieczy. Widzicie, kochane bliźniaczki?
że jeśli mówimy tutaj o mieczach w miłości, macie drugą kartę mieczy. Ja tam jeszcze nie powiedziałam, co, taka, co piątka mieczy może oznaczać w wydarzeniach, fin-, finansach, w pracy na polu zawodowym, ale zobaczymy, czy, czy będzie taka przy karcie pracy konieczność, aby, aby to, czy ona będzie po prostu z nią korespondować. Jak będzie, to Wam dopowiem jeszcze jakieś potencjalne inne sytuacje i wydarzenia związane z tą piątką mieczy, które mogłyby się zaznaczyć w przyszłym tygodniu. Póki co jeszcze w tej Królowej Mieczy. Co będziemy mieć dla osób na przykład, które, wiecie, w ogóle dla miłości, dla relacji, dla przyszłości, tak? Dla przyszłości relacji, dla związku w przyszłym tygodniu. Wiecie, będziecie mieć do czynienia z osobą, albo sami będziecie taką królową mieczy. To, to jest też często karta wodnika. Może będziecie mieć z wodniczką lub z wodniczkiem do czynienia. <clears throat> Może to jest akurat wasza druga połówka lub, lub osoba, która będzie o was zabiegała, lub wy o nią będziecie zabiegać. To jest osoba, która w przyszłym tygodniu zaznaczy się większej dominacji, będzie po prostu dominowała bardziej w relacji, w związku, w, w uczuciach, w emocjach, ogólnie w emocjach, bo no, ta karta z uczuciami takimi, wiecie, stricte emocjonalnością nie ma za wiele wspólnego. Po prostu tutaj bardziej ta osoba będzie taką siłą napędową w związku w przyszłym tygodniu, będzie dyktowała własne warunki. Widzicie, możecie mieć do czynienia właśnie z taką osobą, która będzie próbowała wam w związku narzucić własne warunki, lub to wy będziecie to czynić wobec drugiej osoby. A jeżeli jesteście z kimś takim, to, to być może po prostu w przyszłym tygodniu będzie to taki czas, w którym ta osoba będzie, słuchajcie, prowadziła dom z takimi <laughs> bardziej surowymi zasadami. No nie wiem, może wy po prostu narzucicie więcej obowiązków, czy większą odpowiedzialność tak domownikom, czy, czy drugiej połówce, tak, co do, co do po prostu, co do życia w domu, co do egzystencji, co do obowiązków zapewne. W pozytywnych, w pozytywnym jeszcze aspekcie ta, ta osoba Królowej Mieczy, Mieczy jest taką, wiecie, osobą też, która ma cięty język, więc ostrożna owszem, ale taka analityczna, inteligentna, oczywiście sprawiedliwa też, ale i niezależna. No więc może tutaj, słuchajcie, wiecie, to jest taka osoba, która myśli racjonalnie i zachowuje spokój w obliczu kryzysu. Więc pytanie, no, czy, czy będziecie mieć do czynienia z taką osobą? Może tak być. Może wy się w ten sposób zachowacie w przyszłym tygodniu.
Może, kochani, tak być. A zobaczymy. Co wobec tego w pracy lub w finansach? W pracy lub finansach jest szósteczka mieczy. Popatrzcie, jest tutaj dosyć mieczowo. Piątka mieczy, królowa mieczy, sześć mieczy. Przy czym szóstka mieczy w finansach odnosi się, moi drodzy, do takiej pracy, którą wykonujecie być może bardziej w miejscu zamieszkania lub po prostu gdzieś, no raczej, raczej tak, ale nie zawsze. Lub po prostu wykonujecie taką pracę bardziej w, w sieci, że musicie mieć, wiecie, połączenie z internetem, może jakiś handel, niekoniecznie. Natomiast w życiu zawodowym karta sugeruje zmiany i być może takie zmiany w pracy będą Was czekały, może jakieś przekwalifikowanie się, może po prostu zmiana zakresu działalności lub jej poszerzenie. To mogą być też nowe pomysły, tak? Mogą być to podróże związane z pracą, nowe koncepcje, podnoszenie kwalifikacji zawodowych. I to może być zarówno dla osób, które mają pracę, jak i dla osób, które jej w ogóle nie mają, tak? Bo tutaj dla, dla osób, które nie mają, może się ta praca pojawić w przyszłym tygodniu lub jakieś podróże związane z, z pracą. Dla osób, które pracują, no to mogą być właśnie zmiany na polu zawodowym. Pojawienie się też, słuchajcie, zupełnie nowych możliwości, nowych kierunków, nowych dróg. Tak, i to jest też także informacja o tym, że nadchodzi czas podjęcia ważnych decyzji. Tak, czyli mogą pojawić się takie wydarzenia jak długa podróż. Może tak być, może właśnie za pracą, może właśnie do pracy, może zmieniacie pracę i może tak się wydarzyć. No co po niektórzy mogą pomyśleć o tym, żeby po prostu może zmienić, słuchajcie, kraj, w którym mieszkają. Może tak też być, no ale to tak dla niektórych. W każdym razie karta wskazuje na drogę, którą zmierzasz jako słuszną, że będzie postęp w kwestii, w kwestiach zawodowych i to będzie taki postęp świadomy i raczej ciągły, tak? Powolny, ale ciągły i całkowicie świadomy. I te zmiany, słuchajcie, mogą dotyczyć wszystkiego właściwie. No tutaj bardziej pokazały się w obszarze, w obszarze pracy i finansów, więc weźcie pod uwagę, że wyjazd za nową pracą czy, za zmian, czy zmiana pracy może powodować też po prostu nowy dom, nowe miejsce do mieszkania, tak? Mhm. To dotyczy też no, waszego nowego ja, innego też oczywiście. Okej, no słuchajcie, tutaj w tym też w szóstce mieczy zachowujecie spokój, nie ulegacie gwałtownym nastrojom, tak? No jest, może też zapowiadać, słuchajcie, jakiś przełom w waszej sytuacji. Może być tak.
I taki przełom może Wam umożliwić przemianę tego, co jest teraz problemem, w sukces. Też tak może być, słuchajcie. Jak najbardziej. Możecie, tak jak wspominam, wspominałam, wyjeżdżać, kontaktować się online. Możecie po prostu też odchodzić od tego, co było. Być może tutaj Was ktoś zranił. Może, może ta królowa mieczy, nie mówię, że nie. Może próbujecie się od tego oddalić, zdystansować, <clears throat> zmienić tą płaszczyznę, na której to wszystko się dzieje. Może tak być. Mhm. Tak, moi kochani. Może to być też podróż w towarzystwie, więc może nie będziecie sami podróżować. Może tak, tak się w przyszłym tygodniu zaznaczyć. A wobec tego, co w Radzie na przyszły tydzień? A w Radzie mamy rydwan. A wiecie, do tej szósteczki mieczy i piątki mieczy, bo ja tam wspomniałam o tym, że jeżeli by miała się ta piątka mieczy zaznaczyć jeszcze mm, zawodowo, to zawodowo piąteczka mieczy ym, może symbolizować też jakieś rozczarowanie i nieuczciwą walkę o wyższe stanowisko. E, jakąś nieuczciwą konkurencję na przykład, może tak być, lub jakiś niesatysfakcjonujący wynik rozmowy kwalifikacyjnej. I teraz powiem Wam, że to się też może odnosić właśnie do tego, że możecie w związku z czymś takim chcieć na przykład pracę zmienić lub wyjechać zupełnie gdzie indziej za pracą, tak? Więc ta piątka mieczy też może się dla niektórych z Was odnosić do sytuacji zawodowej, a do niektórych z Was do sytuacji relacyjnej. A, a tak możecie, kochani, mieć do czynienia z kimś takim, czy to w relacjach, czy to w aspekcie zawodowym, kim będą kierowały w przyszłym tygodniu, wiecie, taki, taki trochę <laughs> prymitywny, dziki instynkt, że tak powiem, bo um, poczucie